Dzisiaj, moi drodzy, mówimy na temat metamorfoz, a jak wiadomo, oczywiście dopełnieniem każdej metamorfozy jest makijaż. Wobec tego należy porozmawiać o trendach w makijażu właśnie na jesień dwa tysiące dwunasty. A moim gościem jest pani Lidia Nawrot. Witam bardzo serdecznie, również z Krukowski Style.
Dzień dobry, dzień dobry.
Wobec tego pierwsze pytanie, jakie makijaże będą modne w tym sezonie? Jakie kolory?
Ja muszę powiedzieć, że wreszcie mamy coś nowego w tych makijażach jesiennych naszych i mamy też coś starego. Jeśli chodzi o nowe trendy makijażowe, to tutaj jest moc, jest to makijaż dla kobiety stylowej, dla kobiety seksownej, dla kobiety odważnej przede wszystkim, ale też mamy minimalny, subtelny efekt.
Mhm.
Dlaczego? Ta moc wywodzi się z, przede wszystkim z podkreślonych oczu i z podkreślonych ust. Wiadomo, nie łączymy jednego z drugim, zawsze zachowujemy tak awangardowość, także albo podkreślamy oczy, albo podkreślamy, tak, albo podkreślamy usta.
Tak, oczywiście. Tak jak w Pani przypadku, przepięknie podkreślone oczy.
E, jeśli podkreślamy oczy, to przede wszystkim rozświetlamy cerę, jesteśmy skupione na tych oczach, najbardziej się skupiamy na oczach. E, natomiast e, co podkreślamy, co się zmieniło w tym makijażu oczu? Tradycyjne smoky eyes to nigdy nie wychodzi z mody.
Klasyka.
Tak, ale co się zmieniło? Zmieniło się to, że podkreślamy dolną powiekę. Zazwyczaj makijaż dolnej powieki generalnie skupiał się na kresce, tak, a teraz niestety kładziemy cienie, podkreślamy tą dolną powiekę, skupiamy się, wyciągamy to oko, robimy takie, tak, oko ma być widoczne, ma być skupienie na tym oku, tak?
Czyli jeszcze pełniejsze oko. Mhm.
Natomiast rozświetlamy cerę, delikatnie podkreślamy policzki i robimy matowe usta.
Mhm.
Natomiast jeśli skupiamy się bardziej na ustach, rozświetlamy bardziej cerę, skupiamy się bardziej na cerze, rozświetlamy ją różnymi rozświetlaczami, podkreślamy delikatnie oczy, delikatnie podkreślamy też policzki.
No więc właśnie, jeśli już jesteśmy przy policzkach, ja wiem, że oczywiście latem wszelkiego rodzaju brązery były modne, a teraz okazuje się, że właśnie róże.
Odkładamy, bronzery chowamy już, te, już w tej chwili. Skupiamy się na tym, żeby rozświetlać cerę, na tym, żeby ta cera była jasna, także nie kupujemy ciemniejszych podkładów.
Brązery do szafy.
Tak jest, rozświetlamy cerę, jesteśmy skupieni na tym, żeby rozświetlać tą cerę.
<laughs> A jakie kolory powinny pojawić się w naszej palecie barw?
Jeśli chodzi o oczy, to przede wszystkim maty. Jesteśmy nastawione na maty.
Czyli jesień.
Typowa jesień, ciemne zielenie, jest to piękna alternatywa, jeśli chodzi o czerń. Czerń oczywiście też króluje, granaty, szarości, burgund i fiolet. Natomiast jeśli chodzi o usta, jeśli będziemy skupione na tych ustach i podkreślać te usta, E, to wtedy oczywiście soczyste czerwienie, wiśnie, jagoda, owoce leśne, burgund.
Czyli ciemne kolory tym razem królują.
Ciemne kolory na usta, jeśli jesteśmy nastawione na usta. Natomiast jeśli podkreślamy oczy, to typowo oczy ciemne, tak?
Mhm.
A wtedy usta robimy jaśniejsze.
No właśnie, my tutaj mówimy teraz o podkreślaniu ust i oczu. Wiadomo, że nie wolno robić i tego, i tego.
Nie, co za dużo, to niezdrowo, także omijamy tego efektu, tak jest.
Oczywiście, że tak, taka reguła, ale gdybyśmy miały wybrać, to co bardziej warto podkreślić w tym sezonie? Na co stawiamy?
To zależy.
Mhm.
Zależy od typu urody, oczywiście.
Kwestia indywidualna.
Jeśli wiadomo, mamy jakieś defekty na cerze, czy chcemy, czy mamy piękne, duże oczy, wiadomo, warto podkreślić te oczy. Natomiast jeśli mamy piękne usta, warto skupić się na ustach, prawda?
Mhm. A czy kredka i eyeliner to również takie produkty kosmetyczne, które powinny koniecznie znaleźć się w naszej kosmetyczce?
To jest to właśnie, co mówiłam, tak, to jest to, co ja mówiłam, że zostaje coś w kosmetyczce, coś starego, czyli y, oczywiście modna kreska, czarna kreska na górnej powiece, ona nigdy nie wychodzi z mody, natomiast w tym sezonie oczywiście jest modna gruba, szeroka kreska, y, jak najbardziej, maksymalnie wyciągnięta ku y, skroniom, ku górnej brwi. Y, jak najbardziej. Fajna, fajna jest alternatywa tutaj, o której mówimy, dla pań, które mają obniżoną powiekę górną, które na przykład też nie lubią na przykład makijażu, bądź y, boją się eksperymentować z makijażem. Jest to dobra alternatywa dla pań, bo wtedy bardzo fajnie widać właśnie tą kreskę mm, kolorową, tak? Coś się dzieje wtedy wśród tych oczu.
Mhm.
E, I co jeszcze jest modne, o czym zapomniałyśmy wspomnieć, to kolorowe tusze.
Czyli jednak.
Kolorowe tusze bardzo modne są w tym sezonie, granatowe y, tusze do rzęs, y, fioletowe, burgund i zielone, więc warto podkreślić i zmienić kolor, oczywiście, zmienić.
To jest nowość, o tym nie słyszałam jeszcze.
Y, wydaje mi się, że marka Dior w tym, se-, w tym sezonie wydała właśnie takie kolorowe tusze, także polecam i warto podkreślać y, rzęsy.
Mhm. Mhm. Jeśli chodzi o naszą twarz, niestety teraz zbliża się jesień, za chwilę zima, wobec tego e, pochmurna pora. Jak rozświetlić naszą twarz?
Na pewno wszelkie kremy z witaminą C, rozjaśniające przede wszystkim kremy. Natomiast bardzo modne i bardzo dużą w tej chwili na rynku mamy podkłady bądź rozświetlacze do policzków, więc warto w tej chwili zainwestować w te podkłady rozświetlające, które zawierają drobinki, które bardzo ładnie odbijają światło, przyciągają też to światło i, i pięknie nam rozświetlają cerę. Aczkolwiek mamy też bardzo fajne bazy o różnych konsystencjach, o różnych kolorach, na bazie na przykład różowych pigmentów bądź złotych, także bardzo fajnie możemy rozświetlić sobie tą twarz tymi bazami.
Oprócz tego podkłady, tak jak mówiłam, pudry też już zawierają drobinki, więc też możemy ładnie przyciągnąć i rozświetlić tą twarz.
Mhm.
Oprócz tego mamy tak zwane rozświetlacze na policzki, czyli mamy trójkolorowe, sześciokolorowe, także możemy bardzo ładnie, to znaczy co za dużo, tak jak mówiłam, to też niezdrowo.
Czyli wszystko razem mieszamy.
Natomiast mamy możliwość rozświetlenia tymi produktami, które wymieniłam, twarz.
Mhm. A jakie zabiegi kosmetyczne właśnie związane z naszym ciałem, zwłaszcza z twarzą, Pani by zaproponowała, jeśli chodzi o ten sezon, o, o tą porę roku?
Jeśli chodzi o jesień, to jak najbardziej złuszczanie skóry. Jest to dobry moment, dopóki nie ma mrozów, także wykorzystujemy ten moment i złuszczamy się. Nie ma znaczenia, jaką metodę my wybierzemy. Oczywiście każdą metodę dobieramy odpowiednią do odpowiedniego typu skóry. Czy to będzie mikrodermabrazja, czy to będą kwasy, czy to będą na przykład yy, inne produkty, które mocno złuszczają na skórę.
Mhm.
Złuszczamy się, a później odżywiamy tą skórę.
Mhm. A co należy robić w momencie, kiedy pękają nam naczynka? Bo to jest przypadek bardzo częsty.
Zgadza się. Jest to bardzo często i bardzo często spotykamy się z tym przypadkiem w gabinetach kosmetycznych. Bardzo dobrze jest, kiedy ten problem skóry jest rozpoznany na samym początku problemu, który nas dotyczy, czyli jeśli zauważamy, że te naczynka nam się poszerzają, że bardzo często czerwieni nam się skóra, pojawia się jakiś rumień, zazwyczaj bardzo często pojawiają się jakieś pojedyncze, pojedyncze niteczki na policzkach i bardzo często wokół tutaj skrzydełek nosa. Wtedy to już jest znak, że coś się dzieje z tą skórą.
Mhm. I coś należy zrobić koniecznie.
Coś należy zrobić, przede wszystkim zaopatrzyć się w kremy, które y, są przeznaczone do ty- tego typu skóry. One bardzo fajnie uszczelniają naczynka, chronią tą skórę przede wszystkim, y, pomagają y, też zniwelować wszystkie objawy, które towarzyszą, czyli ten właśnie rumień czy zaczerwienienie na skórze. No i też oczywiście przychodzimy, odwiedzamy gabinety kosmetyczne, poddajemy się kuracjom, ale powtarzam, kuracjom, także nie kończymy tej kuracji na jednym zabiegu, ale po prostu na serii zabiegów.
Oczywiście jeden zabieg nie przyniesie żadnych efektów.
To jest od, oczywiście jest to seria od pięciu do sześciu zabiegów, bądź nawet dziesięć czasami jest potrzebny, ale chociaż raz na pół roku powinniśmy się poddać takiemu zabiegowi. Jeśli już oczywiście mamy te naczynka i one są rozlane na twarzy, na policzkach i to już nie są drobne zmiany, to już tutaj niestety, ale musimy się poddać innym zabiegom.
Mhm.
I to już tutaj wkracza laser albo termoliza.
Mhm.
Ale jeśli już tak inwazyjne mamy zabiegi jak laser bądź termoliza i tutaj efekt bardzo fajny uzyskujemy, I te naczynka nam znikają, są mniej widoczne i teraz na jakiś czas mamy spokój, ale w międzyczasie musimy pamiętać o tym, że to nie wystarczy. My dalej musimy dbać o tą skórę, tak?
Nadal trzeba dbać. Mhm.
I oczywiście przychodzić do gabinetów kosmetycznych i
Lepiej zapobiegać niż leczyć i potem cierpieć.
dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Niepotrzebnie wydawać pieniądze. Oczywiście, że tak. Moim gościem była Lidia Nawrot. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Państwa już teraz zapraszam na krótką przerwę i już za chwilę sprawdzimy, jak to wygląda efekt pracy pani Ludmiły. Do zobaczenia.
Pani, Pani Ludmiła.